Dostawałam hejt w internecie za mój język polski. Parę lat temu nagrywałam filmy na inny kanał na YouTube i dostawałam komentarze typu, że mam dziwny akcent, czy ja jestem Ukrainką, czy mam jakąś wadę i szczerze mówiąc, to zabolało. Zawsze uważałam, że dobrze mówię po polsku, mimo tego, że się urodziłam w Stanach i spędziłam tam całe życie, ale dzięki moim rodzicom nauczyłam się mówić po polsku i raczej bym powiedziała, że ludzie nie domyślają się, że nie jestem native'em, raczej myślą, że jestem typową Polką, dopóki nie powiem coś źle albo wymówię niepoprawnie. Próbuję poprawić ten akcent, może mi to trochę jeszcze potrwa, ale przynajmniej nie mówię krem albo dzień dobry, albo jakieś inne dziwne słowa. Staram się, staram.